Piekarnik Electrolux E O D cztery P pięćdziesiąt siedem H z wyjątkowej linii Pure Black to połączenie wyjątkowego designu i doskonałej funkcjonalności. Czarne, najwyższej jakości szkło w zestawieniu z eleganckim czarnym i metalowym wykończeniem nadają mu niepowtarzalny styl podkreślający charakter każdej kuchni. Piekarnik parowy Electrolux oferuje rewolucyjne podejście do gotowania, duszenia i pieczenia, umożliwiając zachowanie idealnej wilgotności każdej potrawy i pełni wartości odżywczych wszystkich składników. Funkcja pary SteamBake umożliwia dodawanie pary podczas pierwszych minut pieczenia, co sprawia, że ciasta stają się wilgotne w środku, a na zewnątrz zachowują cudowną chrupkość. Gotuj w wolnej chwili, twórz niepowtarzalne smaki, oszczędzając czas, energię i pieniądze. czterdzieści procent szybsze nagrzewanie niż w tradycyjnych piekarnikach pozwoli Ci przygotowywać dania szybciej. Z piekarnikiem Electrolux możesz obniżyć temperaturę przygotowania potraw nawet o dwadzieścia procent i uzyskać idealny efekt, a to za sprawą termoobiegu Surround Cook. Otrzymasz nie tylko wyjątkowy smak, ale także zaoszczędzisz czas i energię, gdyż Twój piekarnik zadba o to, by odpowiednia temperatura dotarła wszędzie. Korzystając z dostępności termosondy, możesz mieć pewność, że jakość serwowanych przez Ciebie potraw będzie zawsze taka sama. Piekarnik E O D cztery P pięćdziesiąt siedem H monitoruje temperaturę wewnątrz w czasie rzeczywistym, dlatego precyzyjnie i powtarzalnie nadzoruje proces przygotowywania mięs, ciast i warzyw. Teleskopowe prowadnice pozwolą Ci bezpiecznie korzystać z urządzenia i sprawdzać stan przygotowania potraw. Praca w kuchni stanie się prawdziwą przyjemnością. Dzięki funkcji czyszczenia pyrolitycznego utrzymanie piekarnika w czystości jest niezwykle proste. W procesie samoczyszczenia w pięciuset stopniach Celsjusza tłuszcze i resztki przygotowywanego jedzenia zamieniają się w popiół. Dzięki temu można je w prosty sposób usunąć wilgotną ściereczką. Bez detergentów, bez szorowania i bez straty czasu zapewnisz sobie doskonałą czystość. Funkcjonalny, wyposażony w nowoczesne technologie, prosty w czyszczeniu i użytkowaniu piekarnik Electrolux E O D cztery P pięćdziesiąt siedem H sprawi, że pokochasz gotowanie i smaki, które stworzysz.